Cześć.
Cześć.
Czy mogę przeprowadzić z Tobą wywiad?
Tak.
Jak masz na imię?
Michasia.
A ile masz lat?
5.
Powiedz mi, co to jest roślina?
Roślina? To taki kwiatek.
A co to jest ogród?
Ogród? To takie wielkie, gdzie są, gdzie może być, żeby dzieci mogły się bawić na placu zabaw, czyli to jest na ogrodzie. Tam są choinki, tam są różne warzywa, owoce czy dynie na Halloween. No i jeszcze są drzewka owocowe. Rosną tam ogórki. Różne rzeczy tam rosną.
A jak się pielęgnuje taki ogród?
Podlewa się je. Jeszcze się przykrywa ziemią. Jeszcze później, na sam koniec w lato, zbieramy te warzywka i owoce. No i to tyle.
Dobrze. A kto projektuje takie ogrody?
Architekt krajobrazów.
A kim jest taki architekt krajobrazu?
To jest pani nauczycielka. Może być to pan nauczyciel czy pani nauczycielka.
A może architekt?
No też.
A powiedz, a czy architekt może dużo zarabiać?
Tak.
I co może za to kupić?
Zabawki albo sobie na wakacje sobie zarobić.
A gdzie na te wakacje?
Do różnych krajów polecić samolotem czy pojechać autem.
A czy znasz jakieś rośliny?
Tak.
Jakie?
O, las w słoiku, rozchodnik, to takie listki roślinkowe, takie kujące. Może to być róża, ale kwiatek, ale też roślina.
A znasz jakieś drzewa iglaste?
Nie, ale znam jakieś takie super owocowe. Jabłonka.
A co jeszcze chciałabyś powiedzieć o architekturze krajobrazu?
A już nic.
To bardzo Ci dziękuję za wywiad. Cześć!
Do widzenia.